Cześć widzowie! Witam was! Subskrybujcie ludzie! Yy, nic. <clears throat> Dobrze. Idziemy teraz. Idziemy. Właściwie przywitałem się. Cześć, to jest pierwszy odcinek. Idziemy na lisza. Później wrócimy. Ubijemy go sobie. Yy, właśnie. LOL. Aha, bo przecież czas. Mm. Mogę się tepnąć do item, ale nie. Właśnie to są początek questów eventa. Na razie na razie wam coś pokażę. Właśnie gościa, który ma YouTube. Teraz co logujesz? Y, YouTube, że może wam przez dwa questy i dalej tamtego macie. Nie, bo to brat szukał. To zobaczymy. Tak jak to było? K U S T Evento. T Quest Evento. Czekajcie, bo to nie mogę znaleźć. O, chyba to on, chyba to on. No gdzie te questy evento? W każdym razie tu sobie znajdziecie wszystko. Więc yy, na razie do Marka przechodzimy. Eee, cztery siedem, nie! Nie! Nie, tutaj nie. O. Eee, launch. Do gry. Walce, walce, walce. I u, u. O lol. Nie! Nie! Dobra, ja zrób. Mm, posz, poszedł sobie. Poszedł sobie. Mm. Więc stoimy. Yy, Lisz wygląda tak jak Stratus. Yy, czekajcie. Handlarzu?
<gasps> Nie. Nie? Czyli poziom. Yy, więc na razie, bo mi net wszywkuje, więc to będzie na tyle. Subskrybujcie. Najkrótszy odcinek to będzie. Subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, więc do widzenia w odcinku. Do, do